Siemano widzowie, zaczynamy halloweenowy sezon. Jak wiecie, ja nienawidzę horrorów, ale obejrzymy najbardziej straszne i absurdalne i w ogóle takie mocne TikToki. Czy się przestraszę, czy się nie przestraszę, zobaczymy, ale ja nienawidzę horrorów, naprawdę ja się boję takich rzeczy. Założymy sobie jeszcze słuchawki, żeby było jeszcze straszniej i dzisiaj na pewno nie zasnę. Mam nadzieję, że wy też nie zaśniecie. Dobra, lecimy z pierwszym TikTokiem. Ja i moja współpracownica chcieliśmy e, sprawdzić kolor podłogi pod nami. I zasłoniła się, okej, zasłoniła się winda. Zostały zamknięte w środku wi- stairwell. Okej, telefon był nadal. Okej. Jezu, ja już się boję. What the fuck? Jezu, ja nie mogę tego oglądać na słuchawkach, to mnie przeraża. Co to się dzieje? Ja, ja w ogóle bardzo nie lubię jumpscarów, serio. Okej, ja się trochę boję, przewinę to. Czy to jest jumpscare? Tam coś było. Dobra, tu chodziło o to, że tam niby jakiś głos było w windzie słychać. Szczerze, to nie było straszne. W skali e, strasznometru daję dwa na dziesięć. Ten TikTok ma treści wrażliwe, <laughs> więc ja nie wiem. Okej. Okay. Potwierdzenie, że mój dom jest nawiedzony. E, wszystkie negatywne energie z tego filmiku ja oddalam od siebie. Gościu nagrywa i za nim jest babka. Okej. I babka go tam skręciła. Dobra. Gościu zamyka drzwi, a w środku jest telefon. Dobra, okej. I coś się tam wydarzy? To gościu na Oliwie to nie będą się otwierać, jakby what the fuck. E, chłopie, ogarnij się.
Play it live. Play it live.
Okej, i... I zamknęli drzwi, dobrze. Co się na tym telefonie wydarzy? E? Dobra, tam literalnie nic nie było. Okej, tu leci woda. Jezus Maria, człowieku! Nie takie rzeczy dla... Dobra, w skali strasznometru ten TikTok oceniam na pięć na dziesięć. Dobra, tu jest coś przerażającego. Blocking the stairs. Okej, gościu ucieka, to jest wyjście. Ej, ja nie mogę takich rzeczy oglądać, ja już się boję. Te w ogóle te pierwsze te rzeczy były straszne bardzo. Okej. Gościu robi taki typowy jumpscare, yy, takie trochę przerażające rzeczy. W ogóle ten filtr jest taki przerażający. Ja w ogóle jestem na strasznym y, defensywie. Yy, Jezu, ja, ja nie mogę, to jest straszne. Dobra, patrzę na górę. Yy, Dobra, to coś nie będzie... Ja ściszę trochę tego TikToka może, co? Żeby nie było jumpscare'a. I... Okej. To była tylko śmieszna morda. Pokaż mi to. <laughs> Dobra, to nie jest straszne. Znaczy, lekko creepy jest. Wydaje mi się, że ja bym się lekko przestraszył, jakby mi taka morda gdzieś tutaj wyskoczyła. Dobra, co mamy dalej? Tu mamy babkę, która żre... Co to jest? Ja pierdzielę, dobra, w skali straszności ja daję osiem na dziesięć. To jest bardzo creepy. Ej, wyobrażacie sobie spotkać takie coś na ulicy? Ja nie wiem, czy to wtedy gaśnicą traktować, czy, nie wiem, z pałki jakiejś teleskopowej? Czy to nie zeżrę takiej pałki teleskopowej, to jest przerażające. Dobra, tu jest jakaś dziwna morda. Eee. Eee. Co to jest? W skali bycia creepy daję siedem. Fuj, totalna fujka. Co my mamy tu dalej? Tu są straszne mordy, let's check it out. Ja pierdzielu. Nope, totalne nope. Ja, ja, ja widzę te miniaturki tutaj i ja jestem totalnie na nie, naprawdę widzowie. O matko i córko, to jest znowu ten sam gościu. Dlaczego on nagrywa taki content? To ma dwa miliony polubień? Ja nie mogę takich rzeczy, widzowie, oglądać, serio. Dobra, tu coś pije. Położył się. Eee. To jest literalnie właśnie jak zamykasz oczy, albo jak się myjesz pod prysznicem i zamykasz oczy, bo myjesz głowę, to właśnie jest takie rzeczy ja sobie wyobrażam, że to jest przy mnie i jak otwiera oczy, to to znika. Błagam, żeby tu żadnego jumpscare'a nie było. A, to się zaraz coś pojawi, widzowie. Ja pierdzie... Ej, ja, ma, ja mam dyskomfort, ja mam straszny dyskomfort. To jest sto w skali straszności, było sto na dziesięć. Ja, ja aż poczułem na ręce tą postać. Okropne. Widzowie, ja... O Jezus, Jezus, tu, ja nie, ja mam ciark, mnie aż po prostu... Ja nie wiem, wy lubicie takie rzeczy oglądać, dajcie znać w komentarzu i zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie więcej takiego creepy contentu, bo jak ten filmik będzie miał pięć tysięcy łapek w górę, to nagram coś kolejnego. Serio, yy, ja się boję takich rzeczy. O Boże, nie, nie, dlaczego to tak... Aaaa, co to jest? Jakie gówno! Chryste panie, dobra, to bardzo się niekomfortowo czułem. Widać było komputerowy, daje osiem na dziesięć w skali straszności. Dobra, czy to jest piesek? Piesek jest słodki. Skinwalker video Scott on camera. Dobra, pieskowi pokazuje kościół krucyfiks. O Jezu, ja wkurzony. Piesku. Piesku to tylko krzyż. Ja pierdzielę, jakby mi tak pies w nocy patrzył, to ja bym człowieku... <laughs> Je, opętało psa. Jezus Maria. Boszu. Co ten pies chodzi? Ósemkę.
Pies dzwoni o czwartej w dzwonek. Może się boi? Dobra, to było bardzo niekomfortowe. Daję sześć na dziesięć w skali straszności. Widzowie, to są dalej takie rzeczy. Ja nie mogę. Nie, to jest straszne. Ja, ej, nie było filmiku, w którego bym się jakoś nie przeraził, albo by mnie nie wystraszył. Nie, ja nie mogę takich rzeczy oglądać. A wyobraźcie sobie, jakbym miał grać w jakąś grę, nie ma opcji. Dobra, to jest takie dwa na dziesięć. dwa na dziesięć. Co to jest? Ja pierdzielę. Absolutnie nie. Absolutnie szesnaście na dziesięć. szesnaście, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt na dziesięć. Straszne to było. Dobra, cóż my tu mamy dalej? Co to jest? O Boże. A to laska ogląda, ma oczy takie. W sensie to ma z case'a takie, ale to też wygląda bardzo creepy. Pies chce wejść do środka. Ale przerażony jest ten pies. Pewnie coś tam widział. Ja bym tam nie wyszedł, nie ma opcji. Co to jest? To jest kurczak? To jest, to jest jakiś demon. Dobra, nie przejmuję negatywnej energii z tego TikToka. Ugh. Something is here. Jak coś ma minutę, to absolutnie, widzowie, ja się boję tego oglądać. Ja nie wiem. Ja pierdzielę. Dobra, to mnie przeraziło. Mamy w skali pięć na dziesięć. Ja, ja mam ciary po całym ciele. Ja, ja się bardzo źle czuję w tym momencie, widzowie. Co to jest? What the hell? Coś szczeka. Wyłączyło mu się światło. <laughs> Ja nie patrzę. A, co to? Ale kurno. Ja pierdzielę, ja nie zasnę dzisiaj. Matko. Dobra, to już było mnie... A to pierwsze mnie bardziej przeraziło. Widzowie, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy kochani. Strach trzeba dawkować. Ja aktualnie y, nie zasnę przez najbliższe trzy dni. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Zostawcie łapkę w górę, straszną łapkę w górę taką, bo przyjdzie Huggy Wuggy i was wpierdzieli w noc. Dziękuję bardzo, że wpadliście na ten straszny, spooky odcinek. Dzięki, trzymajcie się, siemaro!